Wczoraj media żyły negocjacjami Milanu z Genoą w sprawie transferu Krzysztofa Piątka, a tymczasem dowiedzieliśmy się, że klub zdążył już odrzucić ofertę z Anglii. Robi się coraz ciekawiej. Zapraszam na kolejny odcinek. Piątek rozgrywa znakomity sezon. W 21 spotkaniach zdobył 19 bramek. Zwrócił uwagę skautów z całej Europy. Ostatnio wiele mówiło się, że chciałby go sprowadzić sam Real Madryt. Według plotek królewscy są gotowi wyłożyć na Polaka nawet 60 milionów euro. We wtorek pojawiły się jednak informacje o zaawansowanych rozmowach z Milanem. Tymczasem Sport Italia podało, że napastnik mógł dołączyć do Łukasza Fabiańskiego i trafić do West Hamu. Londyńczycy zaoferowali Genoi 35 milionów euro, ale dla klubu Piątka to było za mało. Według informacji Sky Sports Italia cena wywoławcza za Polaka wynosi 40 milionów euro plus 5-6 milionów płatnych w różnych bonusach. Genoa nie zamierza akceptować żadnych ofert wypożyczenia piłkarza. To z kolei może skomplikować nieco sytuację Milanu. Ze względu na finanse klub z San Siro chciał wypożyczyć Piątka do końca sezonu i latem go wykupić. Chyba że w kontrakt zostanie wpisana klauzula zmuszająca do tego Mediolańczyków. W Genoi chcieliby z pewnością uniknąć sytuacji podobnej do tej z Higuainem. Jego też na bank mieli wykupić z Juventusu, a teraz Argentyńczyk szuka klubu. Prezes Genoi podkreśla również, że jeżeli komuś bardzo zależy na ściągnięciu Piątka już zimą, to musi się spieszyć. Klub musi mieć czas, żeby ściągnąć jakiegoś następcę dla swojego El Pistolero. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, dajcie też łapkę w górę, jeśli odcinek Wam się podobał, a w komentarzach napiszcie, jak sądzicie, dokąd trafi Piątek. Do zobaczenia, do usłyszenia już w następnych odcinkach. Cześć!